Siemanko! Witam was z tej strony Crovean.
I Szoa.
E, dzisiaj zobaczycie filmik z FIFA dwanaście. E, możecie się spodziewać ciekawych akcji. Na pewno będzie trochę...
W moim wykonaniu.
Tak, szczególnie z, w, w wykonaniu Michała. E, może zmienisz stronę? Na prawo, proszę.
Nie.
Dziękuję.
Zmieniłem.
E, no także na, możecie się spodziewać śmiesznych ak- No to zmień.
Nie chcę Barcelony.
U góry, ale tu masz hiszpańską.
Nie, Getafe, Getafe. No ja wiem, no.
No to wybieraj.
Holandia, Irlandia, Korea.
Dobra, to ja za...
Tam wojna jest, ty.
Ja za...
To się będą dobrze napierdzielać.
No, jak, jak przegrasz, to ten.
Bundesliga.
No to wybierz sobie tam.
A tego. Aha, Arsenal jest w Anglii.
Ale ja gram Arsenal.
Eee, Manchester. <laughs>
No dawaj, Michał, dawaj.
Czekaj, szukam Manchesteru. O, jest Manchester City, Manchester United, City United, United City, Liverpool.
United weź.
City.
<laughs> Si.
City. <laughs>
<laughs>
Jestem murzynem.
No fajnie masz.
No ja wiem.
No akceptuj.
Dobra. Czekaj.
Eee, zmieniasz coś? Nie, nie zmieniasz.
Aha, Szczęsny.
No Szczęsny u mnie.
Ej. Oj, oj, oj. Pół roku później.
Dobra, o cichu. Nie mam jakiegoś kompa drewnianego, ale... No, i siódemka to to też nie jest. Tylko nie mam pojęcia, czemu nie ma dźwięków z gry.
Prawie. A M D. No właśnie, czemu dźwięku nie ma?
Eee, poczekajcie może chwilę, zaraz to ogarnę. Eee, sorry, ale niestety coś nie mogę ustawić dźwięków z gry, także...
O Boże.
No niestety, Michał, niestety.
O Boże.
E, także w następnym odcinku na pewno będziecie się mogli tego spodziewać.
Dobra.
Ale w tym może puszczę jakąś w tle muzyczkę, żeby nie było aż tak sucho.
Sialala. Y, y, momencik, y, napiję się tylko soku z gumi jagód.
No dobra, no. No dobra, może ci pomoże chociaż zdobyć jedną bramkę, Michał.
Idź w ciul.
Albo nawet dobra.
Rooney, Rooney, kurde. Biegnij, Rooney. Podanie. Podanie do Fernandeza. O kurde.
Co ty gadasz?
<laughs> Widzić? Czy jak on się tam zwie?
No widzisz, widzisz.
Cisnę cię, cisnę cię.
Czekaj, jak, jak, jak się nazywa ten zawodnik na A z Barcelony, Michał?
A?
No.
Abigail.
<laughs>
<laughs> Kurde, nie to zwidził. O ty!
A, Abigail.
No nie! Ty faulujesz!
Dobra, Michał, uspokój się.
Bocie.
Z góry zaznaczam, że my jakimiś wirtuozami FIFA nie jesteśmy, szczególnie Michał.
Ja jestem wirtuozem, wypraszam sobie.
No, no może masz rację.
Ja zawsze wybiegam bramkarzem, ty.
No. Ale to będzie bardziej właśnie zas- e, filmiki z tej gry będą na zasadzie e, komicznej, że tak powiem.
No i patrz, i patrz Szczęsnego.
No i zobacz, nawet nie chciałem. No, Także e, jak tylko wyjdzie trzynastka, to będziecie się mogli spodziewać właśnie trzynastki, bo
To będzie trzynastka. O ile budżet pozwoli.
uważam, że faul karny.
No, ty masz łeb jak karny, kurde.
Że dwunastka ma strasznie... O Boże, nie krzycz tak, proszę. E, dwunastka ma strasznie dużo błędów i...
Stylistycznych.
Coś walniesz, to dwie tony wazeliny. E, ma s...
Nie, Marek, ale ma błędy stylistyczne, nie mów mi.
No, twa twarze niektóre...
Abigail nie wygląda jak Abigail, to była kobieta.
Dobra, dziękujemy za...
Nie! Jakiś Van Kolot znowu.
Dobra, spoko.
Ja go znam.
No ma, ma strasznie dużo błędów gry, gry ta, ta FIFA i dlatego nie, jakoś nie preferuję tej wersji. Także może y, zaczniemy sobie grać w dwa tysiące dwa w Koreę, Japonię.
O, aj, o.
To była gra. Uhuhu. To jest to
Na pewno będziemy starali się pokazać wam jak najwięcej starych gier, bo to jest fajne.
jak właśnie dokładnie to, co powiedział przed chwilą Michał.
Puszcza, pa, ta, pa.
Może będzie kontra. Także miłośnicy Pegasusa mogą się spodziewać yy, wielu, wielu gier z tej gry.
Ogólnie postaramy się jeszcze jakiś gier z Commodore trochę nawrzucać, fajnych, ciekawych.
Z czego?
Z Commodore. Wiecie, z Commodore?
Może wybijesz piłkę?
Czekaj, piłem.
Hmm. Myślisz, że to ci coś da? <laughs>
No na razie jest tylko jeden jeden. Yy, zero jeden.
With Wayne Rooney,
O patrz, i moja piłeczka. I widzisz?
Mhm.
Patrz, i też moja.
O.
possession.
A ja bo za... O, nie, i znowu wychodzę bramkarzem, ty.
Kurwa, co ja
Ty, Marek. Słownictwo. To oglądają dzieci.
Ty się nie zaliczasz przecież do nich.
No.
Znaczy inaczej, ty nie oglądasz tych filmów. Nie, i Michał pierwszy. Ja.
Szczęsny, kurde, on zawsze obroni.
O, patrz, padłem z głodu tam.
Padł i powstań rekord.
<laughs> To nie ja, to moja szauma.
To nie ja, to Dębica.
<laughs> To...
Mm. Sergio Ramos! Pozdrawia wszystkich.
Michał, to nie ten klub.
No wiem, że nie.
No właśnie dzisiaj w ogóle startuje Premier League, także dzisiaj pierwsze mecze. A jutro gra Real z Walencją o dziewiętnastej, także możesz sobie oglądać, Michał.
Będę oglądał, będę. Jak chcesz, to przychodź, tak. Bo cię sfaulu- sfaulowałem. Biegnij za tą bramką. On gra się nie umie. Song. Piosenka.
Spalony? Chyba nie, dobra.
Ja do bramkarza nie spalony. Już się spalony, kurde, jak broni zawsze.
<laughs> Michał, uspokój się.
Bo, bo to jest, wiesz, Marek. Wiesz jak to jest.
Nie wiem. Nie wiem właśnie.
Jak...
Dziękuję. Dobra, przepraszam za krótką przerwę. No ale dokła- dokładnie to była przerwa techniczna.
Była to przerwa techniczna, pokoju przerwa techniczna. I podanie do bramkarza i patrz to, patrz.
Jak wyjdziesz nim za połowę, jesteś dla mnie ziomek. Aha.
Nie, bo będę kartkę dostanę jeszcze.
Ale... Lolo, o co ci teraz chodzi? <laughs>
Nie kminisz mojego, to myślałem.
No, masz rację. Nie, nie kminie.
Stary.
No niestety, Michał myśli, że w przepisach jest, że bramkarz nie może wyjść poza własną połowę.
Nie, patrz, patrz, patrz. O kurde.
I wejdzie!
Dziękuję, dziękuję. Ja ponoć jestem zły, ale tu Fernandez pokazał, co potrafi. Oczywiście tak, czterysta trzy.
Kto? Fernandez?
Fernandez.
No tak. Michał ma bardzo, bardzo dobry akcent hiszpański.
A to jak?
Nie, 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 nie.
No powiedz mi. A Hiszpan u mnie w drużynie? Ja nie chciałem Hiszpanów.
No to nie graj nim. Zmień go.
A, wygrywa prawie. Prawie wygrywa. A ja... Ty, się kładłem.
Kurde, Bela.
Ale to było słabe. Kurde bela.
To było dobre.
No nie, to kurde. Tak z tego bramki nie będzie.
<laughs> Racja. No nie, czyli tak japy.
Nie będę.
Kurde, co ja robię. Nie no, Michał, daj ci fory, tak naprawdę.
Tak, tak, oczywiście. Teraz się...
No dobrze, a Michał, powiedz, jaki, jaki był poprzedni wynik nas, naszego meczu.
Czy my nie graliśmy?
Oj, Michał. No ale przyznaj się. Do widzów.
dwa zero.
Ile?
dwa zero.
dwa zero? No ja bym powiedział dziesięć jeden.
No to graj dziesięć jeden, cwaniaku.
No, no dobra. Tylko żebyś potem nie płakał, żebym dał ci fory.
Nie będę płakał, mam swój hojny. Hojner. Na razie trzy jeden.
Hojner?
I znowu Van Persie, co bluzki mu palili na fejku. Kurde.
No bo niestety sprzedał się do Manchesteru United, w którym ty aktualnie grasz.
No. Co zrobiłeś?
Mm, <laughs> I don't know. I don't know.
But I know and you don't must know.
English Perfect by Michał.
Ty, ja miałem dużo punktów. Ja maturę zdałem.
Mm. No to ja wiem, ale...
Znaczy prawie zdałem.
No, próbną taką...
No patrz.
Możesz się chwalić, że jako szesnastolatek napisałeś maturę. Uhu.
No chyba ty masz szesnaście lat w tym momencie.
No ale pisałeś wcześniej?
Czemu? <laughs> Nie kminię cię w tym.
No kiedy pisałeś tą maturę sobie?
piętnaście lat miałem kurna i maturę napisałem z podstawy.
Aha. Wow. No to jesteś kotem.
Ty, ale wiesz, że z piłką się do bramki nie wbiega, nie? Tylko możesz kopnąć na przykład do bramki. Że oni mają takie moce.
Wow. Dzięki Michał za pod...
Jak Songo Kamehame.
<laughs> Dzięki Michał za podpowiedź.
Ja wiem.
No,
Boże. Bottle of drink. So we don't wanna prohibition in Krakow.
Weź tego nie śpiewaj, błagam cię, już wolę jakbyś zaśpiewał dwanaście groszy Kazika.
dwanaście groszy tylko nie płacz proszę.
To był żart, nie? Ale dobra.
dwanaście groszy w zębach tu przynoszę.
O, ale wyjął.
Partyzanci
Dobrze.
Jugosławie bez pomocy Sowietów awantura na zabawę. Ci poprzedni się zaczęli. Myśmy skończyli Rambo osiem w telewizji. Patrzcie moi ludzie.
Ajajaj, Michał, Michał.
Ja mam wyższe wykształcenie, chociaż studiów nie skończyłem. Jak prezydent Kwaśniewski. Taki żarcik.
Dzięki. E, dobra, więc ja bym chciał może powiedzieć e, coś.
Przeprosić za mnie.
Nie, to już za to nie muszę w sumie przeprosić, bo większość ludzi sobie zdaje z tego sprawę, że jesteś trochę niepełno, niepełno tego. Dlatego pewnie, pe, pewnie ci wybaczą, ale...
Ty, synek. A ty faulujesz.
E, no ja wiem, wiem, Michał, wiem.
Patrz, <laughs> widziałeś to?
Nie, nie widziałem, Michał, w ogóle patrzę w inną stronę.
Ale jak przeleciał, jak taki przycinak. Jak Kawasaki Ninja V osiem.
E, dobra, ja bym chciał wam powiedzieć e, może coś o częstotliwości wydawania filmów na naszym kanale. Będzie to głównie na zasadzie takiej, że będziecie mogli się spodziewać dwóch filmików dziennie. Jeden...
Życiówka! Pach!
O.
Puść, puść,
Jeden autorstwa Michała i jeden mój. E, nie będzie to jakoś zaplanowane, że którego dnia, jak, z jakiej serii gra. Raczej będzie to tak na... Kurde, cholera jasna. E, tak na lajcie wydawane, także co nagramy, to będzie wydane, ale tak jak mówię, dwa filmiki dziennie powinny być minimum. Może będzie więcej, czasami zależy co nagramy.
Znaczy, postaramy się jak najwięcej, o, tak.
I czasami właśnie... No dokładnie, i czasami właśnie z jakiejś kooperacji, czy tak jak dzisiaj FIFA.
Ale postaramy się minimum, minimum dwa filmiki dziennie wam wrzucić, żebyście mieli co oglądać, żeby wam się nie nudziło. Nie będą one długie, będzie to w granicach piętnastu minut.
Mhm. Także właśnie me- meczyk FIFA i dziękuję i możecie...
Także albo i dwa czasami, jak, jak będzie nam się chciało, jak czas na to pozwoli.
No właśnie.
Sami wiecie, jak to wszystko wygląda, nie?
Dokładnie. No już widzę, że trochę to trwa. Oj, cholera jasna. Nie chciałem.
No taki jeden meczyk, no to wam się wydaje, że to jest może momencik, ale to trochę roboty kosztuje nas i, i wiecie sami.
Ale oczywiście robimy to dla was.
No oczywiście.
Także...
A, my, a dla nas to czysta przyjemność, że mogę sobie pograć w taką fifę z kolegą.
<laughs> Dokładnie, bo tak jak wspomniałem w pierwszym o...
Bo to jest fajna, fajna sprawa. Mimo że grać nie potrafię. Ale, ale mogę, ale...
No, no, to, akur to akurat, Michał, przyznam ci rację. <laughs>
Marek, bo przyniosę Guitar Hero.
Ale przecież ja, ja się w ogóle nie boję tej gry w żadnym wypadku i...
A, a czy ja się boję FIFA? Ja po prostu gram, bo, bo, bo lubię piłkę pokopać czasami.
Tak, boisz się. Bo powiedziałeś, że... Po, po, pisałeś do mnie wczoraj na gadu, że... Czy tam... Ja wczoraj to było. E, że muszę... O Jezus.
Kurna, ale ścięło.
No właśnie.
Marek, ale ty masz kompa. Moja pralka szybciej pracuje. <laughs>
To, po, to podłącz ją do mnie.
Jo, spoko, przyniosę.
Cholera. Eee,
Poczekajcie chwilę, musi, musi odlagować.
no dwa F P S-y jest good. Teraz <laughs> nie, nie wiem, co chciałem powiedzieć.
Sorry, jeden.
Nie, dwa. A patrz, zero ty.
Jeden.
Przed chwilą było zero. Może podasz?
Jeden było.
Fajnie.
No widzisz, jak się rozkręciło?
Nice.
A jak Żyd po pustym sklepie biega teraz.
Oj, Michał, Michał, Michał.
Znaczy, ja jestem znany z bardzo śmiesznych żartów. Kurwa, jak ja tą piłkę miałem?
No. Nie mam pojęcia. <laughs>
<laughs> Biegnę, patrzę, kurde, piłka. Taka niespodziewanka.
E, Michała wiele osób...
Marek, proszę nie.
<laughs> No dobra, dobra, tego, tego, nie, tego nie zdradzę.
No.
Może kiedyś się o tym dowiecie, ale...
Bo ja będę zdradzał Marku. Patrz, biegnie. Po.
Dziękuję bardzo, Michał, za mecz, gratulacje.
Dziękuję, dziękuję. Byłem blisko, też byłem blisko.
No, dzisiaj cztery jeden.
Prawie jak finał w Euro, wynik. Prawie.
Tam, tam się gra reprezentacjami.
No ale wynik chodzi mi.
Aha.
Boże jedyny, Marek. Nie oglądałeś?
Nie.
Ja oglądałem. Hiszpania grała, ale z kim już nie pamiętam.
O Jezu, Michał. No dobra, także nie będziemy tego...
Na pewno nie z Niemcami.
Nie, nie, nie. E, nie będziemy tego toczyć dalej. E, jeszcze raz dziękuję wam. Jeszcze raz, no, wam nie dziękowałem. E, bardzo dziękuję wam za, oglądowa- za oglądowanie. Boże, jakie to jest trudne tak nagrywać filmy. Ja naprawdę się tego nie spodziewałem.
Marku, ja tu może dokończę, co?
Proszę.
Ty zacząłeś, ja dokończę.
Od- oddaję głos.
Do, do studia, tak? <laughs> Także dziękuję wam bardzo za, za to, że oglądacie te filmy, za to, że możemy je dla was nakręcać, za to, że jesteście. I mam nadzieję, że będzie was coraz więcej, a filmów będzie też coraz więcej. I nie skończy się tylko na jednym meczyku z FIFA, tylko skończy się na kolejnych dwudziestu, albo i na więcej. Także pozdrawiamy was obaj, razem z Mareckim. Także subskrybujcie, żółty guzik.
Oczywiście, pozdrawiam. Teraz nie ma żółtego guzika. Proszę cię, nie używaj, nie używaj.
Będzie, będzie żółty, ja zrobię na kanale.
<laughs> Dobra, ale nie używaj tego tekstu J J'a, błagam cię, bo J J nie żyje, trochę trzeba...
Dobrze, dobrze. To się, to, to się, to się wytnie.
No, ale trochę, trochę trzeba go uszanować, nie?
Dobrze, dobrze, Marku.
Także subskrybujcie, oglądajcie kolejne filmy, polecajcie znajomym i komentujcie filmy.
Właśnie.
E, pamiętajcie, żeby dawać nam znać, jakie fi-, jakie gry chce, chcielibyście obejrzeć, także.
Nawet możecie na maila je wysyłać, jeżeli o to chodzi.
Dokładnie, kontakty macie podane.
Tak, oczywiście.
Także dzięki za oglądanie jeszcze raz i do następnego odcinka.
Zapraszamy do tego. Do następnego odcinka. Siemka.
Bye bye!